A teraz, moi drodzy, rozmawiać będziemy o teatrze, a dokładnie Studio Teatr Castingowy M+M, a moim gościem jest pani Anna Szymczak.
Tak jest.
Witam bardzo serdecznie.
Witam również.
No właśnie, ja po raz pierwszy, szczerze powiem, usłyszałam o tym teatrze.
Mhm.
Jaki to jest teatr castingowy M+M i kiedy tak naprawdę powstał?
Dobrze, to dobrze, że dotarłam. Będzie okazja opowiedzieć. Teatr powstał właściwie 6 lat temu już, także działamy od no można powiedzieć, dłuższego czasu. Naszą sceną jest scena Domu Kultury Dąbrówka. Kiedyś scena Teatru Nowego i tak dotarliśmy dzięki Teatrowi Nowemu na tę scenę i tak adaptujemy ją troszeczkę pod siebie. No i tak to jest jakby można powiedzieć nasza główna scena. Dlaczego castingowy, bo Pani wspomniała się w tej nazwie, bo my działamy na zasadzie takich projektów. To znaczy nie mamy takiej stałej grupy, przykładowo, nie wiem, 10-20 osób, które powtarza się ciągle w spektaklach, tylko mamy taki otwarty nabór i to każdy może przyjść.
Czyli właściwie nowe twarze na deskach teatru pojawiają się bardzo często.
Tak jest, dokładnie. Oczywiście. Są tacy, którzy są 6 lat z nami, ale są tacy, którzy przychodzą, odchodzą, bo studiują, pracują. Wiadomo, że to różnie, różnie się toczy.
Czyli można powiedzieć, że jest to teatr amatorski?
Tak, jest to amatorski i z dumą mogę to powiedzieć. Nie unikam tego słowa, ponieważ jest to rzeczywiście teatr miłośników teatru. Począwszy od dzieci, dla których prowadzimy też warsztaty, poprzez młodzież, studentów, aż do osób no, w wieku senioralnym wręcz nawet, ponieważ też jakby szukają swojego miejsca takiego no, w teatrze, gdzieś tam realizują swoje pasje dawne lub obecne, no i też jakby mogą do nas dotrzeć i występują. Mhm.
Ja mam teraz takie wrażenie, że tych teatrów w Poznaniu jest coraz więcej.
Mhm.
Wobec tego pytanie, czym teatr M+M się wyróżnia na tle tych innych teatrów?
Rozumiem. No też sama zauważyłam, że teatru jest coraz więcej, znaczy co bardzo cieszy oczywiście, bo widać, że młodzież jakby szuka swojego miejsca i gdzieś tam się realizuje i jest to forma, okazuje się, nie skostniała, tylko ciągle działająca. No czym się wyróżnia?
Ale czy istnieje jakaś rywalizacja pomiędzy tymi teatrami, czy raczej taka wspólna komitywa?
Nie, wydaje mi się, że nie, że każdy, nawet mi się wydaje, że każdy gdzieś tam, no każdy teatr zakłada realizację pewnych założeń. Każdy ma swoją wizję, jest to bardziej ofowy, nie wiem, bardziej no, awangardowy, prawda, w różnym kierunku to idzie. Młodzież lubi awangardę, więc idzie w takim kierunku. My mamy coś, tak mi się wydaje, czego nie mają też inne teatry takie młodzieżowe. Idziemy też w klasykę. Co nawet można zauważyć w naszych teatrach, czy polskim, nawet czy nowym, no, ktoś taki jak Czechow na przykład, którego też realizujemy, no rzadko się pojawia. Fredro nawet, robimy ślub, ostatnio robiliśmy Śluby panieńskie, robimy cały czas Oświadczyny, Niedźwiedzia Czechowa i okazuje się, że młodzież chętnie to ogląda, że jakby nie ma tego, nie ma takiej oferty wśród teatrów nawet czy młodych, czy starszych w Poznaniu. Także to jest oczywiście jedna z rzeczy, którą robimy, ale jest to coś, co, jak pani wspomniała, może nas wyróżnić i okazuje się, że widz tego żąda gdzieś, tego oczekuje i gdzieś tam jakby też szuka w tej ofercie różnych teatrów poznańskich.
Mhm.
Robicie też wyjątkowe, nietypowe, oryginalne projekty, te takie najnowsze, którymi możemy się teraz pochwalić, to co takiego?
Tak. No już od razu mogę zaprosić, jutro mamy taki spektakl premierowy, związany też z Dniem Nauczyciela, takie było założenie. Jest to Mrożek, ale nie Mrożek taki klasyczny, szkolny typu tango. Sięgnęliśmy po jego sztuki małe i mniejsze odnalezione. I jest to Rocket Baby i Jeleń w takiej połączonej formie właśnie teatralnej. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ wstęp jest taki za okazaniem, jak to brzmi, ponieważ nauczyciele mają wstęp wolny oraz uczniowie, którzy przyniosą kartkówki, sprawdziany, prace domowe z oceną co najmniej dobrą, mają wstęp wolny. Nie mówię, że muszą to być ich własne, mogą być znalezione <laughs> gdziekolwiek.
No proszę. <laughs>
Oprócz tego jest wstęp tak symbolicznie za 5 zł, jeżeli ktoś tego oczywiście nie znajdzie w swoich szufladach. Innym projektem, który realizujemy na listopad, jest premiera znanego bułgarskiego twórcy dramatopisarza Bojczewa. W Poznaniu i w Polsce jest znany bardziej z takich sztuk jak Orkiestra Titanic, Pułkownik Ptak. Natomiast my realizujemy dramat, który jest po raz pierwszy tłumaczony na język polski. Instytut Filologii Słowiańskiej ogłosił w Poznaniu ogłosił konkurs na tłumaczenie takiej sztuki. No i jedna z tych sztuk została wybrana i będzie realizowana właśnie przez nasz teatr. Premiera 30 listopada w Andrzejki, ale tak specjalnie właśnie o godzinie 19:19 w Collegium Maius, w holu przed biblioteką, tam przed salą teatralną. I to jest taki plany teatralne najbliższe. Oprócz tego serial teatralny, który też zapraszam, od grudnia zaczynamy Kapitana Klossa na scenie Teatru M+M w oryginalnej, żadnej uwspółcześnionej wersji.
O! <laughs>
No i nowa rzecz, o której też bardzo chciałam wspomnieć, to jest właśnie takie działanie warsztatowe Teatru M+M, tak zwana Akademia Dramatu.
Mhm.
Ładnie brzmi Akademia, <laughs> prawda? Kojarzy się ze szkołą.
Zapraszamy kogo? Właściwie studentów, licealistów.
Zapraszamy student od 16 roku do nieskończoności, <laughs> ponieważ jakby pojawiają się tam przedmioty, którymi mogą być zainteresowani uczniowie wybierający się do szkół teatralnych, takie jak tańce polskie, emisja głosu, śpiew, podstawy gry aktorskiej, sztuka wymowy, rytmika, przygotowanie spektaklu, interpretacja tekstów dramatycznych.
Mhm. I kto poprowadzi te warsztaty?
Tak, te warsztaty prowadzą zaproszeni goście przez nas. Są to studenci Akademii Muzycznej po rytmice, wokaliści prowadzący emisję głosów, również aktorzy Teatru Polskiego i Teatru Nowego. Przykładowo mogę podać Edyta Łukaszewska, która w Teatrze Nowym teraz też miała swoją premierę w Domu Lalki, też będzie prowadziła nas zajęcia, także No myślę, że ekipa silna, pedagodzy, artyści, choreografowie, naprawdę, którzy wiedzą, co robią na scenie. <laughs> Jest to oczywiście taki pakiet pełen, którym każdy może sobie wybrać w takiej akademii, wszystkich przedmiotów.
Mhm.
Natomiast też otwieramy się, jeżeli ktoś potrzebuje przykładowo, nie wiem, emisję głosu, potrzebuje tylko tańce polskie, które są na przykład niezbędne do egzaminów w szkołach teatralnych, to może wybrać sobie taki przedmiot jeden i przez cały, to jakby trwa cały rok, do końca czerwca.
Ja myślę, że te zajęcia będą się cieszyły ogromnym zainteresowaniem wśród poznaniaków.
Także jest taki cykl. Mamy nadzieję, już jest zainteresowanie, także ruszamy już koniec października, 29 października zaczynają się pierwsze zajęcia, także można się zgłaszać, szukać nas na naszej stronie internetowej www.mplusm.one.pl. Także też wszystkie informacje są. Mamy nadzieję, że to ruszy i będzie... No, zrodziło się to z potrzeby, to znaczy okazuje się, że są ludzie, którzy nadal szukają gdzieś właśnie takich konkretnych przygotowań, nie tylko jakby wystawiania spektakli, prawda, czegoś takiego jak realizacji w teatrze, ale konkretnego wykształcenia i jakby podciągnięcia, tak, wiedzy teoretycznej, podciągnięcia się z jakiegoś konkretnego przedmiotu, kierunku, tak, co będzie im przydatne jakby dalej, czy w pracy nawet, jak emisja głosu na przykład, prawda.
Mhm. Wiedzy teorii przede wszystkim. Mhm. Tutaj mówiliśmy o tym, że to jest teatr amatorski, wobec tego czy też teatr otwarty dla każdego.
Mhm. Mhm. Tak.
Jak wygląda rekrutacja, jeśli chodzi o aktorów, którzy marzą o tym, żeby zaistnieć w teatrze?
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Rekrutacja odbywa się na zasadzie przesłuchań. Kiedyś robiliśmy te przesłuchania, wyznaczyliśmy terminy, ludzie się zgłaszali, natomiast zawsze trudno było dostosować i czas, i wszystkich i tak dalej, więc teraz robimy przesłuchania bardziej indywidualne, to znaczy osoba może się zgłosić, wyznaczamy dogodny termin dla obu stron i takie przesłuchanie się odbywa. Natomiast oczywiście my nie działamy tak, że po przesłuchaniu to oczywiście nawet jeżeli ta osoba no jest świetna, bo jest naprawdę młodzieży, starszych, ludzi, którzy naprawdę są rewelacyjni, którzy mają tą swoją pasję, utalentowani, no niesamowita ilość, <laughs> przyjeżdżają nowi studenci, chcą się angażować w różne rzeczy, natomiast my nie od razu mówimy, że tak, oczywiście pewno jesteś w naszej grupie, ponieważ jakby to projektowe działanie zakłada, że tak, jesteś świetny, natomiast realizujemy ileś projektów, dobrze, na przykład możesz zrealizować się w tym, możesz zrealizować się w tym, natomiast nie ma czegoś takiego, że są co tydzień zajęcia przykładowo takie stałe.
Utalentowani też.
Tak jak mówię, jest to działanie projektowe, co też otwiera, ponieważ jestem też otwarta na propozycje, ktoś ostatnio mówi, a to może zrealizujemy to. Ja mówię, dobrze, nie ma sprawy, nie? Dobra, masz pomysł, realizujemy.
Super.
Jeżeli ktoś ma pomysł,
A myślę, że tego właśnie takiej możliwości nie daje ani Teatr Nowy, ani Teatr Polski, prawda?
no też tak się wydaje.
On jest taki troszeczkę zamknięty, więc właśnie...
Znaczy większość, no teatry amatorskie no mają to jakby do siebie, że jakby są otwarte, dają możliwość. Oczywiście jest to też czasami pewien etap w kształceniu, ponieważ one no, takiej pasji teatralnej są pewnym etapem, potem Też nasi, można powiedzieć, adepci teatralni startują do szkół teatralnych i też dostają się i realizują się gdzieś tam dalej. Czasami nawet wracają gościnnie do nas, także mam nadzieję, że będzie to trwało i działało przez cały czas.
Wobec tego oczywiście serdecznie życzymy.
<laughs>
Dziękuję ogromnie za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za spotkanie.
Państwa oczywiście zapraszamy do teatru Teatr M plus M. Teraz, moi drodzy, króciutka przerwa. Już za chwilę porozmawiamy o szóstej już edycji festiwalu Art and Fashion Festival, który odbywa się na terenie Starego Browaru. Do zobaczenia.